Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w czytelni oddziału dla dzieci i młodzieży Sądeckiej Biblioteki Publicznej w Nowym Sączu. Czytelnia przeszła lekką kosmetykę, dekoracja się zmieniła. Szkoda, ja żałuję, pani prezydent również i pracownicy Sądeckiej Biblioteki Publicznej, a przede wszystkim najmłodsi czytelnicy, że nie mogą z niej skorzystać, ale bądźmy cierpliwi, w najbliższym czasie wszystko się zmieni. Drodzy Państwo, dzisiejsza konferencja prasowa poświęcona jest kampanii czytelniczej Mała Książka, Wielki Człowiek. Witam serdecznie na konferencji panią prezydent miasta Nowego Sącza, panią Magdalenę Majkę. Witam serdecznie mamę z synem, panią Anię Łukaszczyk z Samuelem i panią Anię Kosowską-Zgrzeblak, pracownika Sądeckiej Biblioteki Publicznej, koordynatora akcji Mała Książka, Wielki Człowiek. Drodzy Państwo, biblioteka po raz pierwszy bierze udział w tej kampanii czytelniczej, z czego bardzo się cieszymy, oczywiście. Czas jest niekorzystny, dzieci bardzo sporadycznie przychodzą do biblioteki po książeczki, ale rodzice nie zapominają, że nasi najmłodsi czytelnicy również łakną i chcą, żeby im czytać te książeczki. Więc dlatego biblioteka postanowiła do tej akcji przystąpić. Teraz pozwolicie Państwo, że oddam głos pani Ani Kosowskiej-Zgrzebla, która jest koordynatorem tej kampanii czytelniczej.
Szanowni Państwo, tak jak pan dyrektor powiedział, nasza biblioteka bierze w akcji udział po raz pierwszy. Natomiast sama akcja Mała Książka, Wielki Człowiek i wyprawki czytelnicze dla przedszkolaków są realizowane już trzeci rok przez Instytut Książki, wspierany oczywiście przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Cóż może zrobić przedszkolak, żeby wziąć udział w takiej akcji? Oczywiście tutaj potrzebni są rodzice, opiekunowie. Zapraszamy wszystkich rodziców z dziećmi do tego, żeby przyjść do biblioteki. Przyjść i się zapisać. A jeżeli są już zapisani, po prostu przyjść i odebrać wyprawkę czytelniczą. Instytut Książki wydał właśnie taką książkę, Pierwsze czytanki dla. Jest to zbiór wierszy, opowiadań wybitnych polskich autorów, pisarzy, poetów. Mamy tutaj i klasykę polskiej literatury dziecięcej, ale też powiedzmy pozycje najnowsze. Znajdziemy tutaj i Chotomską, i Tuwima, ale również Kasdepkę czy Michała Rusinka.
Dla rodziców Instytut przygotował taki mini poradnik o wartościach płynących z pożyczania książek, z czytania książek, książką Połączeni. Dodatkowo każdy przedszkolak, który przyjdzie do nas do biblioteki, oprócz karty bibliotecznej otrzyma również, tutaj pokażę, taką kartę małego czytelnika. Ta karta służy do zbierania naklejek za każdą wizytę w bibliotece. Mały czytelnik otrzyma naklejkę za każdą wizytę zakończoną wypożyczaniem książek. Mamy też mnóstwo różnych gadżetów przekazanych nam przez Instytut Książki. Po zebraniu 10 naklejek, zapełnieniu całej karty naklejkami, młody czytelnik otrzymuje dyplom małego czytelnika i dodatkowe też gadżety typu właśnie kostka, zakładka. Więc zapraszamy. Co mają na celu to zbieranie naklejek? Chodzi o to, żeby zachęcić dzieci, zachęcić ich rodziców do odwiedzania biblioteki. Jakie korzyści płyną z czytania książek? Myślę, że wiele osób mówiło i wiele o tym wiemy. Natomiast tutaj ta akcja ma też na celu podkreślenie tego, że warto z dziećmi chodzić do biblioteki. No, było wspomniane, czasy mamy jakie mamy, natomiast w bibliotece wydaje mi się jest dosyć bezpiecznie. Bibliotekarze dbają o to, żeby był zachowany reżim sanitarny, więc maluchy tutaj z pewnością mogą się z tej strony czuć zaopiekowane i bezpieczne. Książki poddawane są kwarantannie. I jakie korzyści płyną z przychodzenia do biblioteki? Maluch poznaje miejsce takie dosyć ważne na mapie kulturalnej miasta swojego. Może się uczyć wyborów, takich powiedzmy na miarę swoich możliwości. Może wybierać książkę, może decydować o tym, co będzie czytać. I to są takie, myślę, pierwsze wybory, takie dosyć ważne, uczące, przygotowywujące do takich poważniejszych wyborów w przyszłości.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że w tych trudnych czasach, o czym już padły dzisiaj słowa, kiedy jesteśmy trochę bardziej zamknięci w domu, trochę mniej mamy możliwości uczestniczenia w różnych wydarzeniach, I troszkę bardziej skazani na siebie, to znaczy rodzice na dzieci i dzieci na rodziców, ponieważ tego czasu spędzonego wspólnie razem jest oczywiście więcej, że właśnie w tym momencie nasza samorządowa instytucja, biblioteka przychodzi z pomocą, żeby zaproponować, jak lepiej spędzać ten czas właśnie pomiędzy dziećmi i rodzicami, dziećmi tymi najmłodszymi, już przedszkolakami. Ogromnie się cieszę, że ta akcja o pięknej nazwie Mała książka, wielki człowiek zagościła również w Nowym Sączu. Bardzo, bardzo serdecznie w imieniu pana prezydenta i w imieniu swoim naprawdę zapraszam wszystkich rodziców. Bardzo się cieszę, że Samuel z mamą tutaj dzisiaj są, żeby pokazać, że to jest bezpieczne miejsce i bardzo dobre miejsce, do którego naprawdę trzeba przyjść i to nam pomoże, żeby przetrwać ten cięższy czas i wyjść z niego może nawet jeszcze lepszym. Zapraszam wszystkich do biblioteki.
Szanowni Państwo, ja jeszcze tak od siebie powiem, że zachęcam wszystkich rodziców i dziadków oczywiście, jeżeli przychodzicie Państwo do biblioteki, czyli na oddział dla dzieci i młodzieży i na wszystkie filie naszej biblioteki, to serdecznie proszę, jeżeli dzieci nie mogą z Państwem przyjść, bo ze zrozumiałych względów oczywiście, to proszę rozpytywać pracowników. Pracownicy zresztą też będą pytać, czy Państwo macie wnuków, wnuki i dzieci, bo oczywiście w określonym wieku, czyli od 3 do 6 lat. I wtedy pracownik wyda właśnie te wszystkie rzeczy w tej wyprawce czytelniczej. I to będzie dla nas największa radość. A jak już samo dziecko będzie mogło odebrać tą kartę i te książeczki, no to proszę sobie wyobrazić, jak będziemy bardzo szczęśliwi. Drodzy Państwo, jak już jesteśmy w tej odnowionej czytelni, chciałbym bardzo podziękować sponsorowi, który nam umożliwił oczywiście tą całą dekorację, przygotowanie tej dekoracji. To jest firma Woodcat, pana Sebastiana Kality. Chciałem przy okazji podziękować, bo naprawdę duży wkład i jestem z tego bardzo zadowolony. I mam nadzieję, że już niedługo nasi najmłodsi czytelnicy będą mogli z tej czytelni korzystać. Bardzo dziękujemy w takim razie Państwu za przybycie. Wszystkiego dobrego. Przede wszystkim zdrowia życzymy. Dziękujemy bardzo.
Wszystkim. Dziękujemy bardzo.